Muszę koniecznie yy, te grzyby, co mamy z zeszłego roku, uruchomić.
Mhm. Jasne, to chyba już nie będzie <laughs> miało znaczenia. Na święta trzeba, do, do świąt trzeba wszystkie zeżreć.
No ale do, do świąt to trzeba, wiesz, to nie wiem, nie mogę na tych workach.
O kurde, co tam, Władziuś?
Wylało się? Nie wejdź w to, nie wejdź, będziesz miał mokre skarpety.
Władziuś, no, no, no. Dobra, ja to zaraz zetrę, nie martw się.
Jak to? Ja nie zamknęłaś butelki po prostu, nie, nie ulało się.
Nie, no zamknąłem, ale nie wiedziałam.
Ale wiem, Miniuś, ciężko się zamyka, spoko.
Dobrze, dobrze. Spoko. Tu się ulało. Już to ścieramy, stary. Nie przejmuj się.
No
Dobra? Mm, mm, mm. Dobra.
Dobra, te gąbki to wrzucam do jednego.
No strzelam, że one wszystkie pójdą w, w tematy bigosowe, nie?
No właśnie zastanawiam się, może jakieś takie sosy do mięs trzeba robić teraz częściej.
No. A nie moglibyśmy później sobie właśnie jakiś taki siekanek robić i do zapiekanek, jakieś takie bułki z, z, z jakimś swetą, coś tam.
No nie bardzo, bo znaczy to my we dwoje, no dzieciom ja nie lubię grzybów jakoś dawać. Mo mo mogłyby już właściwie, Matylda też mogła jeść grzyby. Ale jakoś tak.
Nie, no pewnie, że tak. Jasne, jasne. Dobrze, to ja się idę umyć, dobrze?
Dobrze.
Teraz Państwa zostawiam.
Dobra, w sumie to nie ma znaczenia, jak ja je podzielę.
Weź, pewnie. Ona i tak się później w takim bigosie czy w czymś tam.
Bo to na jednym później.
A jakieś paszteciki jak robisz na święta, to co? Nie, nie przydadzą ci się?
Nie daję grzybów, bo chcę, żeby dzieci jadły z kapustą. No ale to robi się takie i takie, nie?
Aha, wiem, wiem, wiem. Dobrze, dobrze.
A taki bigos to bym w ogóle zjadła. Prawdziwy. W tym roku zrobimy na święta prawdziwy bigos.
Dobrze, dobrze. Yy, to ja tutaj kończę. Uszanowanie. Nara, hej, cześć, paciał. Co takie stare tłuszcze, tak?
Tak, ja nie wiem, po co ja to odłożyłam i to bez sensu leży.
Mm.
A myślę, że ugryź się ucieszy.
Mm, tak, na pewno.
Nie muszę tego chyba teraz. Czy muszę?
I chyba się...
Nie no, możemy mu dać po prostu takie lody.
Słucham?
No to teraz wy, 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 wyfiluj.
Nie, weź to zostaw do jutra.
Do tego.
Niech to sobie tutaj tak się rozpuszcza.
No to się rozpuści.
Zobacz, jak ładnie wygląda sałatka.
To by się nam przydało do
Z pomidorów, które dzisiaj dostaliśmy.
Bardzo,
Bardzo dziękujemy.
bardzo ładnie.
To byśmy zrobili robotę.
Znowu przegapiliśmy ten moment, ale ja akurat telefonu nie miałem przy sobie.
Na przykład ślimaka, będą
No ja się dziwię. Coś daleko.
Wcześniej ty. No, także tak, dobrze.
A to wyjąłeś, bo?
Bo myślałem, że będę gotował jajka, ale nie będę gotował jajek, bo mi się nie chce.
No, muszę chociaż...
Ale jutro to możemy sobie tak właśnie ugotować, żeby one już były tak na cały dzień, wiesz? Tak do, do, do wszystkiego.
Nie wiem, wiesz, za dużo naraz mam. Już mam ba ba bałagan jakiś.
Dobrze, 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 dobrze. No to ja idę na chwilę przed T V K, bo mi się tam pewnie już coś zrobiło, mogę popchnąć dalej, dobra?
Dobra.
Nara.
Dobra. A to mogę po prostu sobie pokroić i zamrozić.
No. Co? Chło. Pewnie.
Rolkę dla ciebie już odłożyłam. Wczoraj znalazłam pod wiatą, była taka rolka.
I co tu się dzieje?
No będę kroić.
Mhm. A zostawisz tam coś tak, żeby...
Nie.
Co?
Nie. Tam masz.
My się teraz już uczyć takich?
To tyle tylko?
No nie wiem, no to przecież można zawsze wyjąć. Ty chcesz jako sałatkę, czy co chcesz?
Nie, no dobrze, dobrze. Nie, no dobrze, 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 luz. No dzisiaj sobie przyłożyłem, to może już...
Nie chcę tak zostawiać, bo to jest takie zostawianie, potem to się marnuje i wiesz.
Ja bym nie zmarnował.
No.
<clears throat> Pomidor już tutaj sobie, o, zagościł. Ja teraz otwieram tą prezentową, dniu, dniochłopakową czekoladę. E? Dobrze?
Ale najlepsza rzecz z tego.
Mm. Nigdy nie wiem, z której strony to się zaczyna.
A z tego? Nie. A wiesz, że Lenie kiedyś wleciały te nietoperz? Gdzie? No, na przestara. Nie można. Naprawdę, Lena mi tak mówi. Ale to jest raczej niemożliwe.
No dlaczego nie?
A czemu?
Przez taras nietoperz.
No tak.
No.
A mało to razy u nas pod wiatą latały?
Na podwórku wieczorem latają codziennie.
Ja nie widziałam.
Hmm?
Aha.
No.
A ja się boję nietoperzy.
No to.
Zobacz, bo ja wiem, jak one wyglądają.
Okropnie.
No pewnie nie pomalowane nawet.
A! <laughs>
Pewnie nawet nie pomalowane. Mamo, zobacz, jak one brzydko wyglądają.
Ale mama wie, spokojnie, nie przeszkadzaj mamie teraz.
Ja wiem, jak wygląda nietoperz pewnie.
O tak. Na obrazku wygląda on tak.
Dobra, no. No tak mało może. Przyjemnie.
A do czego sobie to kroisz?
Żeby to zamrozić można by było rzecz.
I mówiła, że go walnęła patelnią. Jej mama.
Do sosu, sosu.
Patelnią?
Aha. A to może sobie też zostaw na trochę na jutro.
Dobrze.
Do tej sałatki.
Mm. Ale pycha.
Tato, wiesz, że teraz już się uczymy takich wyrazów razem?
Mm.
Zobacz.
Ekstra.
Trzymaj otwarte to pudełko.
Tak nie będziesz tak robić?
Tutaj daj. No właśnie.
W kanapniku?
No.
Ale co?
Pietruszka.
Jeszcze z lodami.
Kiedyś to się w pudełkach po lodach robiła, a teraz...
Nie mam, no to.
Tato, wiesz, że to nie jest podróba?
Mhm. Nie jest podróba.
No, pokaż.
To dobrze.
Zamykać ci zrobić do
A skąd wiesz?
Nie, na razie nie.
zamrażarki rano.
A to są podróby tak,
To jest...
Wiem.
tego w ogóle?
No są podróbki, na przykład zobacz. Jest... Masz na przykład... No powiedzmy, że...
No. <clears throat>
Coś takiego. I on...
Tylko włożysz to później z powrotem, tak?
No tak, i ona. To są dwie, dwie prze, przeróbki.
Mhm.
Ale to nie miałeś telefonu
Mhm.
I zobacz, to są właśnie, bo one się tak...
przecież? No miałam, ale zadzwonić do ciebie, oczywiście się nie, nie dało
One się odbijają od słońca.
No to co?
zadzwonić.
I, a nie, nie one, one mają zawsze, bo na przykład te są dwa, dwie przeróbki i one mają czasami za mniej, mniej mocy.
Ale co z tego, no to przecież mogłeś odejść na bok i zadzwonić do mnie. Nie pozwoliła. To ty dała. Za, miałeś zadzwonić do mamy.
Bo na...
Nic z tego nie skumałem, ale dobra, okej, zgadzam się.
Interes miałeś telefon i tyle.
Tak, podróbki czy przeróbki, bo, bo już nie kumam.
Podróbki.
Dobra, tylko włóżcie to z powrotem, dobra?
Co tam?
I od jutra będą już uwagi do dziennika.
Za co?
Za wszystko.
Za jajco!
O, bo ci nie grożą. Mi się wydaje.
Bo Krzysiek cały czas na